Szybko! Tutaj! O, o kurde.
Okej.
Było blisko, co? Szybka jesteś. Nieźle.
Dzięki.
No, chodź, lecimy.
Znowu się cofnęliśmy w czasie.
Więc jak ich znalazłaś?
Świetliki?
Tak.
<laughs> Pamiętasz tego świetlika, którego ugryzłaś i zabrałaś mu broń?
Co? Pamiętam go.
To Trevor. W każdym razie, widziałam, jak wlecze się po ulicy, więc go śledziłam. Weszłam za nim do tej uliczki i nagle rzuciło się na mnie pełno świetlików. Zabrali mnie prosto do swojej kryjówki, do Marlene.
Bałaś się?
Byłam przerażona. Myślałam, że mnie zastrzeli. Ale zamiast tego powiedziała, co tak długo? Oczekiwała mnie.
I zrobiła z ciebie świetlika?
O.
Coś w tym stylu. Ta cała akcja była testem. Chciała wiedzieć, czy można mi zaufać.
O.
Dobra, czekaj, bo chciałabym zajrzeć do jej ekwipunku ze względu na to, że możemy mieć coś nowego, ale chyba nie. <laughs> Jest ten sam list, ten sam nóż. Wygląda na to, że wszystko ma to samo. Okej. Gdzie, gdzie my jesteśmy w ogóle? To jest jakaś szkoła czy coś? Czy jakiś hotel? Albo jakiś dom? Bardzo rozbudowany. Uuu, czy mogę przeszukać to miejsce? Czy w ogóle tu nic nie zbieram? Tak mało trochę zbieram. Ja lubię zbierać, lubię chomikować różne rzeczy. Mm. Pada deszcz. A ty jesteś w samym krótkim rękawku, właściwie bez rękawniku, więc... Zimno ci, Ellie. Dobra, ty mnie ciągniesz tam, to ja pójdę tu. <laughs> Nie. Nie można skorzystać z toalety.
No dalej.
Aha, teraz trochę wspinaczki wysokogórskiej.
Nieźle nam idzie.
Nie mów tak, Riley, bo zaraz się okaże, że będzie klikacz na górze. No, wspinaj się, Ellie.
No, mówiłam, coś, coś tam kwiczy. Chyba że to ty. Um.
Z kim się teraz kumplujesz?
Nie wiem. W sumie z nikim.
A Tino i reszta chłopaków? Co tam u nich?
Riley, to twoi znajomi.
Ale ty z nimi gadasz.
No tak, w sumie.
<laughs> Okej. Fajne miejsce. Bardzo mi się podoba. Lubię, w ogóle lubię takie opuszczone miejsca. Fajnie wygląda. Tylko nic nie zbieram. Chcę coś zbierać. Dajcie mi jakieś notatki. Jestem nienormalna. Potem będę narzekać, bo będę zbierać butelki i, i mnie będą atakować. I nie chcę, żeby mnie atakowali. O, co to? Um, Robert was here? Tino was here? Jakoś tak. O, coś jest.
Odnalazłaś już światło?
Haha, bardzo śmieszne.
O, przepraszam, nie chciałam cię urazić. Ale co, kupujesz tę ich całą ideologię?
Wiem tylko, że nie jestem żołnierzem.
No to dużo wiesz. Nie chcę nic mówić. No ale swoją drogą Ellie wygląda tak, jakby właśnie była przeciwko świetlikom, a potem wręcz przeciwnie. Dużo się zmieniło.
Dupa, nie trzydzieści dni. Ludzie ciągle są zarażani, ale oni to dobrze ukrywają.
Spotkałaś więcej zarażonych?
W ramach mojej inicjacji kazali mi zabić takiego jednego. Wiesz co, zmieńmy lepiej temat.
Dobra.
Uuu, ale ładne widoki. I te obalone budynki, nie? Ale to fajnie wygląda. Ta gra miała świetne widoki. Zresztą to D L C też było dość wysoko ocenione. Jako jedno z najlepszych D L C, jakie wyszły do gier.
Chociaż ja bym się kłóciła, że do Mass Effect wyszły lepsze. <laughs> Ale ja to ja. <laughs> Nie no, w sumie trudno mi jeszcze powiedzieć, bo jeszcze go nie przeszłam, no nie, ale... Ale po prostu mam większy sentyment do Mass Effecta. Taka już jestem. Gdzie ona poszła? A, tu. <laughs>
W mordę, padnij!
No mówiłam, że będą problemy. W końcu.
Kuźwa. Sorry. Też jestem nerwowa. Ostrożnie, jest mokro.
Ej, wiesz co? Może powinnam dołączyć do świetliku.
Ellie, to była pierwsza rzecz, o jaką zapytałam Wendy. Chcę, żebyś była bezpieczna w tej głupiej szkole. Nie powinnam cię nawet odwiedzać.
Co ją to obchodzi?
Martwi się, że wciągnę cię w kłopoty.
A co ją to? Bez sensu. W kłopoty to ja mogę sama wpaść.
<laughs> O tak, wiem o tym.
Ja chyba nie wiem, czy jest sens się rozglądać w ogóle po tych miejscach, bo tak nic nie zbieramy, skoro ten to... Hmm. Chociaż moja dusza eksploracyjna po prostu nie, nie daje mi spokoju. Co, co, co to jest? Ja tu chcę. Nie. Panele słoneczne jakieś? Ulica. Zamarłe w ruchu samochody. I bum.
Hej, pamiętasz, kiedy pierwszy raz cię tu przyprowadziłam?
E, co my tu robimy, Riley?
Mam dla ciebie niespodziankę.
No właśnie.
Jaką?
A, zapomniałam, że mi się
Dinozaur?
Może.
rozładowuje ta latarka.
Jak to będzie dinozaur, to znowu cię polubię.
Musisz się sama przekonać.
Jaki dinozaur? Ej! Wyglądaliście dinozaura? T-Rexa? <laughs> To by było niczym Lara Croft. Coś tu daje dziwne dźwięki. Riley, jesteś pewna, że nikogo tu nie ma, ani niczego? Tu jest tyle miejsca, gdzie można by było coś ukryć. Dlaczego tu nic nie ma?
Tu też chyba nic. Albo już milion rzeczy pominęłam.
Nie mogę uwierzyć, że nie ma już Winstona.
Słyszałaś?
Tak. Wiesz, jak to się stało?
Jakiego Winstona?
Mówią, że spadł z konia. Miał zawał czy coś w tym stylu.
Rany. Cóż, ile osób może umrzeć z przyczyn naturalnych w tym świecie?
Żadna, którą znałam.
Dokładnie. Zobaczmy, co nam zostawił.
Serio?
<laughs> Okej. Okay. Teraz dopiero zaczniemy zbierać? Cóż to?
Co? To Winston? <laughs> Rety, to było niezłe ciacho.
Bingo! Chcesz?
E, tak?
Jasne.
Hola, to nie browar.
<laughs> Proszę. O mój Boże. O, masz, to obrzydliwe.
Mówiłam. Za Winstona.
To co to jest właściwie? Taki szampan?
Mocne. Dawaj.
Nie, to chyba jakaś wódka czy coś. Ja nie wiem, namawiam ją do picia, jestem niedobra. <laughs> O.
A co się stało z księżniczką?
Pewnie ją zabrali po tym, jak umarł. Biedny konik. Na pewno była przerażona.
Rany.
Okej, jestem ciekawa, kim był ten Winston. Jakimś ich przyjacielem? Tak to wygląda w każdym razie. A, za wiele się tu nie dowiadujemy. Dajcie notatki. Chcę wiedzieć więcej. Mogę eksplorować, ale nic się tu nie dzieje. Dobra, przestań narzekać, kobiety. Dobra, no idzie tamtędy, to ja pójdę sobie tędy. Już myślałam, że jakieś drzwi otwarte. Ale byłby surprise.
Ellie, pomóż mi to podnieść.
Co to?
Będziemy się przeciskać.
Nienawidzę tu pełzać. Zawsze myślę, że nas zmiażdży.
Spokojnie. Idę pierwsza.
No to po przejściu. <laughs>
Wiesz co? Może poszukajmy innej drogi.
Ta. Brzmi nieźle.
To co proponujesz? Tędy? Albo tędy. Tu jest jakiś, jakiś to u góry, tam.
Hej, Riley.
Dziura.
Wiesz co, chodź, podsadzę cię. Spróbuj otworzyć od środka.
Nieźle.
<laughs> Tak to zawsze Joel podsadzał Ellie. O.
Riley!
Ach, te czasy. No już myślałam. O Boże.
A! Ty dupo, już drugi raz dzisiaj!
Dzięki, Riley.
<laughs> Jak to się stało, że nigdy tu nie byłyśmy? Chodź, mam dla ciebie idealną maskę.
Spooky Town.
Riley!
Świetną.
Tak, dzięki. Hmm, wolę czarownicę.
Zobacz.
Co to, jakiś wilkołak?
Załóż ją.
To głupie.
<laughs>
No, super. <laughs> Zarycz.
Oh.
Ellie, serio? Zarycz mocno!
O kurde. Pompujemy moc.
<laughs> No proszę. Chodź, zobaczmy, co tu jeszcze jest.
Uuu, nagrobki. Cmentarze. Uuu, czaszka.
Szkiele wróż. Zadaj pytanie. Jak się odważysz? Dobra. Więc e, zginiemy dziś? Nic. Ale lipa.
Odwróć ją, geniuszu.
O, jakby szalenie nieprawdopodobne.
A co tam?
O, uh, co za ulga.
<laughs> Może jeszcze raz.
Czy kiedyś uda mi się zagrać w grę na kompie?
Masz marne szanse.
<laughs> Jak miło.
Pierdol się, czaszko.
<laughs> Nie wysiadaj, latarko. Czekajcie, bo może... <laughs>
Czy kiedyś urosną mi cycki?
Tak, przystałam się. O Jezu.
Duchy milczą. <laughs> No pewnie, że tak.
Mogę jeszcze raz? <laughs> Tak do końca świata będę.
Czy jesteś e, dupkiem? Dam sobie głowę uciąć, że to prawda. Dobra, tyle w tym temacie. Czy ja jeszcze siądę za kółkiem? Czuję to w kościach. Dobrze. <laughs>
Wow, to tak można bez końca?
Wydostanę się kiedyś z tej cholernej kwarantanny? Trudno powiedzieć. Czyli jest szansa.
<laughs> No pewnie.
Odzyskamy nasze pistolety na wodę?
Nie no, to się musi kiedyś skończyć chyba.
Duchy twierdzą, że tak. Ha! Kto by pomyślał? Odzyskamy nasze giwery!
Odpuść już sobie, Ellie. Serio mówię.
Dlaczego?
Czy Riley nauczy się wreszcie grać w pokera?
Słyszę cię, wiesz o tym.
Znaki są niejasne. Ha! Czyli jest nadzieja!
Nie, dałam sobie spokój. Możesz sobie zabrać tego pokera.
E, koniec, nie! <laughs> Dopiero się rozkręcałam. Uuu, co to?
O, potrójny Feniks.
Wygląda jak Angry Bird. <laughs>
Co myślisz?
<laughs> Urocza.
Masz gołębie serduszko.
O, jakie słodziutkie. Pokaż się, Ellie. <laughs> O, Jesus. Co za oczy. A, to jest wyjście. Nie, ja nie chciałam wychodzić. Yy, nie mogę już tam...
A, mam pewien pomysł.
<laughs>
Widzisz tam te samochody?
Czekaj, ja też chcę.
Tak?
Czerwony jest twój, niebieski mój. Rzucamy cegłami. Wygra ta, która pierwsza zbije wszystkie szyby.
Jaja sobie robisz? Jestem w tym najlepsza.
Dobra.
A, to chyba nie ja.
Ta, co przegra, musi odpowiedzieć na jedno pytanie. Tylko bez złośliwości.
Co to jest, konkurs pytań? Dobra, jedziemy z tym koksem.
No kurde!
Tak to się robi.
Um, nie sądzę, żeby mi się to udało, ale...
Bez sensu.
E, kurde.
O.
Nigdy nie wiem, w którym strzelać.
Bang!
Dobra. Um,
Tak! Ja jebie. Zatopiona!
Okej.
No, prawie.
Tu mi jeszcze coś zostało?
Dwie zbite.
Mo, zostało, okej. Przednia szyba. Powinno pójść prosto.
Co, podoba się?
Zajebiście.
I jeszcze ta szyba. Nie, nie zmieniaj mi perspektywy.
Tak!
Pewnie jeszcze coś zostało. Ale nie mam cegieł.
Co?
Jej i tak idzie gorzej. To chyba tak specjalnie jest zrobione, żebym ja wygrała.
Dobrze!
<laughs> Hej, mam super cela, to jest jakieś dziwne.
Bingo!
Ostatnia!
Może to naprawdę kwestia tego pada też.
O tak! Mistrzyni miotania cegieł!
Yeah!
Moja fura miała pancerne szyby.
Ta, a mi tu kaktus rośnie. Dobra, czas na pytanie.
Chyba się boję.
Uuu, dlaczego odeszłaś? Dlaczego tak ostro zareagowałaś? Czy Marlene wspomniała o mojej mamie? Dlaczego odeszłaś?
No dobra. Dlaczego zwiałaś beze mnie?
Taki miałam nastrój. Słuchaj, nie powiedziałam nikomu.
Nawet mnie? Swojej przyjaciółce? Tak?
Tak, ja tylko... Dobra, chodź. Muszę ci coś pokazać.
Nie odpowiedziałaś na pytanie.
No właśnie. Nie odpowiedziałaś na moje pytanie.
Ellie, no dalej.
Co to jest w ogóle? Karuzela! No dobra, idę już, idę. Karuzela tam była.
Co my tu robimy? Nie czuję się tu dobrze.
Właśnie. Pamiętasz, jak myślałyśmy, że zasilanie jest włączane tylko w wybranych dzielnicach?
Tak?
Chodź za mną.
A co tu jest? Nic. Uuu.
Ellie, tędy.
Jakaś... <gasps> Czekaj! Notatka. Um. Majorze Banks, jest to już moja trzecia prośba na przestrzeni ostatnich tygodni o rozdysponowanie dodatkowych patroli. S K Hartford pogrąża się w chaosie, w związku z czym naszą strefę zalała fala uchodźców. Wielu z nich dostaje się do wewnątrz przez centrum handlowe, ponieważ mamy niedobór żołnierzy. Ci ludzie są zdesperowani, wielu z nich wykracza na, wkracza na nasz teren z infekcją. Jak pan wie ze sporządzonych przeze mnie raportów, tylko w zeszłym tygodniu musiałem zneutralizować trzy osoby w pierwszym stadium infekcji. Zdaję sobie sprawę, że mamy niedobory, ale jeśli nie wzmocnimy ochrony, centrum handlowe zostanie opanowane przez... Hmm. <laughs> Ała. I tak mnie nie posłuchasz. Na zawsze twój podnóżek, sierżant Winston Asher. Aha, czyli on był sierżantem. Spoko. Już mamy, wiemy coś o naszym Winstonie. <laughs> Dobra, czyli jednak warto się rozglądać, bo zaczynają być notatki. Świetnie. Co tu mamy? Nic. Ale suppliesów żadnych nie zbieramy. W sumie z jednej strony to dobrze, bo nie czekają nas walki. Przynajmniej na razie. E, czekaj, ona poszła tędy. A co jest tędy? Tam jest jakiś exit, to może lepiej pójdę za nią. No, coś tu majstruje.
Więc okazuje się, <clears throat> że w mieście jest prąd. <clears throat> Po prostu wyłączyli bezpieczniki. Wystarczy je z powrotem włączyć.
Aha.
To się nie ma prawa udać. <laughs>
A, a nie mówiłam?
Całe centrum jest oświetlone?
Chodź się przekonać.
Okej. <laughs> Fajnie. Jakieś notatki? Znowu? Nie. Dobrze, no to za Riley. No tak trochę mryga nam to światło.
Jesteś na to gotowa?
Poczekaj, ja... Wiem, co chcesz zrobić. I...
Cieszę się, że żyjesz. Znaczy... I że ciągle jesteśmy tu razem i...
Wiesz, nie chciałam. No, to wszystko, co mówiłam, zanim odeszłam. Nie myślałam tak.
Riley, rozklejasz się.
<laughs> Sama zaczęłaś.
<laughs> O, rety.
Gotowa?
Pewnie. <laughs> Żartujesz sobie?